Witam serdecznie na kolejnym odcinku z Hardspace Shipbreaker. No i tutaj oczywiście, tak jak w ostatnim odcinku, będę ciąć to wszystko, cały odcinek, w sensie, żeby pokazać tylko najważniejsze rzeczy, może jakąś fabułę.
Hello, Shipbreaker. Please enjoy this inspirational message. The last 10% of a job takes as much energy as the first 90%, which is why it's so important to always give 110%.
Teraz raczej nikt nic nie będzie gadać, poza oczywiście tym automatem, który gada nam w hubie. No i tak, jak coś będzie się działo, to oczywiście będę to pokazywać, także coś się wydarzy. O, mamy to.
Hello, Shipbreaker. You have one incoming transmission waiting.
Ciekawe, kto dzwoni.
Rook, what's cracking? You hitting your salvage quotas and actualizing your potential?
Rookie.
I know I'm snarky about the corporate stuff.
Luke dzwoni.
Can't help it, really. I think I'm missing the gene that makes folks just accept things when they could be better. I know the fight isn't for everyone, but I grew up with it. I spent more time shaking off station security than playing with friends. Maybe it's naive to think the world should be better. But I don't mind. I'd rather be hopeful than jaded. Oh, Weaver's buzzing me. Catch you later, Rook. Lou out.
Dobra. Jak to ja nie skupiłem się na tym, co mówiła.
Hello, Shipbreaker. This is your morning wake-up call.
Nowy statek mamy. Tak, możemy wejść jeszcze do Workstation. Wszystko mamy w miarę naprawione. Mamy trochę punktów. To może więcej tlenu. Może już całą zmianę wystarczy. Albo prawie całą. 17 punktów, więc nic więcej nie kupimy. I teraz tak, skończyłem ten statek. Mamy możliwość tego nowego go wzięcia. A ja myślę, że wezmę ten statek. Mniej kasy z niego będzie, ale chyba będzie prościej go przemienić niż tutaj. O, tu z tyłu będzie reaktor. To będzie do odcięcia przez demo charges, te ładunki wybuchowe. No i dużo... O, i tu zbiornik zabawa, to może nie. Faktycznie weźmy ten statek.
Zobaczymy, co z niego będzie. I ciekawe, czy przez to, że mamy rangę wyżej, ktoś z nami będzie pogada na wstępie. O, jest.
All right, listen to this from Exeter Paulson's memoir. <clears throat> Man's only true skill is innovation. If one cannot innovate, one must move aside for those who can. So true, so true. Even you guys out there, in your day-to-day, how are you innovating? How are you changing the face of salvaging? Or do you need to move aside? Think about it.
Credits transferred.
Nazwałbym to troszeczkę bełkotem. Że trzeba usuwać się osobom, które coś wynajdują.
Valuable object processed. Credits awarded.
W dowolnym rozumowaniu tego słowa.
Salvage deposited. Applying credit to account.
Mamy ramię. Trafi czy nie? O, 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 o.
Salvage deposit secured.
Doszło do eksplozji znowu.
Credits awarded.
Tam z tyłu widzę, są beczki, tu będzie zabawa z ogniem. Ale najpierw może od środka zacznijmy wyciągać powietrze. Ale tu chyba nic nowego nie będzie.
So there's this guy on Mars. I can't say the name, but you've probably seen him on the news. And this guy really liked ice cream. But, you know, living on Mars, the ice cream there uses soy milk. Obviously, for a person so wealthy, he gets to call himself eccentric instead of crazy. Getting real ice cream from Earth to Mars is no problem, but we're still talking a 250-day trip for most shipments. Not ideal if you suddenly develop a craving for a flavor you don't have on hand. So he gets this idea that he's going to raise cattle on Mars, and he hires us to get him there. Man pays for a dozen calves, 3 male, 9 female, which he hopes to get to Mars as quickly as possible. I'm not entirely sure how they got the calves into orbit, but yeah, I can't imagine it was easy. I mean, those poor babies were scared stiff when we picked them up. For the next 8 months, we took turns feeding and comforting the calves as they grew into cows and bulls. It was the smelliest, most exhausting, but oddly most satisfying flight I've ever Been on. Still, <laughs> we made it, and the pay was great. Got all 12 to Mars, healthy and happy.
Ooh, that part is perfect for the armadillo. Check out the diagnostic program in your hab to install it.
Jakiś program znaleźliśmy.
Say I can taste the difference.
Ciekawe, co z tego wyniknie. Dobra. Zmiana się skończyła, więc zobaczymy, co na tym dysku było takiego, że możemy coś zainstalować. Jak dobrze zrozumiałem. Ale najpierw telefon.
Hello, Shipbreaker. You have one incoming trans.
Hey, are you all around? Seriously, what is with this guy? I honestly can't tell if he's a sociopath or just incompetent.
He's like extremely intimidating.
Should we reach out for some support?
What kind of support you thinking?
Like, technical support?
No, Ty, the union.
I get why you think you want that, kid, but you don't. Trust me.
You're talking about bringing the union stuff here?
Let me handle it, folks. Please.
Weaver, no disrespect, but this is becoming bigger than just our crew. The union might help us report this as an official complaint. Maybe mediate a discussion.
Wait, wait, wait. I'm gonna take care of y'all. Same as I always have, okay? And just go on and get them 40 winks, all right? Y'all take care.
Ona chce te związki zawodowe zaangażować do sprawy. Na ta, co najdłużej pracuje, jest temu przeciwna.
Good morning, Shipbreaker.
Oraz szef chce to załatwić w, powiedzmy, dyplomatyczny sposób.
Your allocated ship time will be commencing shortly.
Zamiast od razu sięgać po wyższe osoby. I co my tu mamy?
Hi, I'm Shippy.
No to możemy.
Out with a triple sci-fi.
Tu mamy ten dysk. No tak, no i to było to, co słuchaliśmy.
Welcome to the ship doctor. Let's fix that ship up.
Tu coś na statku jednego demontowaliśmy.
My prognosis is your ship.
O to chodziło? Nie wiem. Szczerze powiedziawszy. Dużo punktów raczej dodatkowych nie mam.
Ale więcej tych ładunków wybuchowych można byłoby mieć. I wracam do roboty. Znaczy, zobaczymy, czy coś będę mówić jeszcze na wstępie. Jak zacznie się dzień, czy będzie cisza. Tak, tam widać w tle, będą coś...
Listen up, people.
O, już gada.
Want to tell you something I was told early in my career. You can patch a mistake, but the mistake's still there, just covered up. The only way to truly fix a mistake is to not allow it to happen in the first place. I hope you're taking that in. You can't truly fix a mistake, so let's just avoid them to begin with. Okay? No mistakes. Go get 'em, kids.
No, to se pogadał. Żeby błędów nie robić, se wymyśla. Przecież w każdej robocie każdy popełni prędzej czy później błąd. Nie jest tak, że nigdy nie popełniamy błędów. Dobra, kolejna zmiana zakończona. Zobaczymy, czy coś będzie się działo po zmianie. Czy coś... O, jest telefon kolejny.
Hello, Shipbreaker. You have one incoming
Hey, Rook. How's life? I don't know why, but I've been feeling a bit lonely lately. Lonelier than usual, even, which is saying something for this kind of work. Creeps up on me sometimes. Gets me thinking about this girl I knew back on the Aris platforms. Bumped into her while climbing around the scrapyard. Red hair. Like hot metal. Wicked smart, that one. Cute, too. We ate falafel at a street vendor, then got ice cream. Her lips were cold and sweet when we kissed. I was too shy to go home with her. <laughs> She had fire in her. She left for a job out on the frontier. Other side of Jupiter. I'm not mad at her. I would have done the same thing. Where I'm from, you can't really pass up those opportunities. Wonder if she ever thinks about me. Hope she's happy. Hell, she sure shouldn't have any regrets. Anyway, I'll get back to daydreaming and leave you be. Lou out.
No, trochę smutna historia, nie? No.
Good morning, Cutter. It's time to begin your workday.
Ktoś dzwoni? Nie dzwoni. Tu nic nie mamy. Workstation, może coś będziemy mieli. Bardziej do naprawy narzędzie, przynajmniej jedno. Możemy tak, wytrzymałość. Skaner. Z większą siłą możemy pchać. Albo większą siłę wciągnąć. Może weźmy tą większą siłę ciągnięcia tych wszystkich elementów. Jeszcze statek został do dokończenia, ten sam, ale już jest bliżej końca niż dalej. Można też na starcie dnia, jak widać.
Object processed. Transferring credit. Hey, Kai. You're up here to help your family, right?
Yeah, for my fam. You can buy citizenship in Pacifica, but it costs a ton. Yeah, it's tough. There's five of us, my Sobo, Dad, Mom, little sis Marlena, and myself. Well, I should actually be six. Lost my older sis Makoto a few years ago. She's the one who should be here. She applied, even got accepted, but then she got sick. Real sick. And yeah, non-citizens can't get care, so here I am.
Kai, I'm so sorry. I didn't know about your sister.
It's okay. You actually remind me a lot of her, Lou.
Aw, Kai. I know it's tough, but we've got your back.
Thanks, Lou.
O dziwo, tamten nic nie zaczął gadać?
Material accepted. Credits assigned.
Aż szok. Bierze mnie, tu jakieś lampy wiszą w powietrzu.
Salvage deposit registered. Account credited.
Jedno paliwo. Wciągam stąd paliwo, dlatego że to wyjmę i temu zachce się od razu piorunami strzelać. To spali, a jako że to są zbiorniki z paliwem, to boję się, że wybuchną. Tak. Myślę, że końcówka.
Electrical damage detected.
Salvage deposit accepted.
Boże, bym głupotę zrobił.
Credits transferred.
Bo przyciągnąłem to za blisko siebie, a to zaczęło walić piorunami. W każdym razie tą zmianę pokażę wam jeszcze, bo wydaje mi się, że bardzo krótki odcinek by wyszedł, abym kończył po tej zmianie. Więc lecimy z nagraniem tego. To już dużo rzeczy nie ma, no to wiele rzeczy wycięte już zostało wcześniej. Ma problem z wyjściem, to niech poleci tak.
Valuable object processed. Credits deposited.
Drabiny są bardzo drogie, aż tanie.
Salvage secured.
Coś jeszcze tutaj mamy od zielonego?
Credits deposited.
Chyba nie. Na szczęście te silniki, gdzie trzeba na czas, znaczy na czas w sumie, bo przycinamy, zaczyna się palić, musimy dojść do środka i wyłączyć paliwo, no to udało się bez większych problemów.
Salvage deposited. Applying credit to account. Processor deposit accepted.
To jest procesor, dobra.
Credits awarded.
Teraz cała konstrukcja się zaczęła przegibać, bo to jest leciutkie już. A trzeba pamiętać, że jesteśmy w kosmosie. Tak.
Object accepted for processing. Credits deposited.
Kable też. Jeszcze no tutaj kable były. Coś przesłoniło niebo. Czy słońce. No to po tej stronie słońca nie mam. A tu jest, dobra. Coś wielkiego leci. O.
Salvage registered.
Trzeba jeszcze od środka powycinać.
Transferring credit.
Ostrożnie, żeby nie podpalić niczego. Tak. To będzie gdzieś musi być tam, bo to jest procesor, więc tu musi być gdzieś podpięcie. O, mamy. Tak, to będzie pod łóżkiem jeszcze. Czy jest jeszcze? A nie, tutaj nie ma. Dobra, mamy dużo części, więc możemy teraz jeszcze powrzucać tam, gdzie trzeba.
Object processed. Transferring credit.
To leci tu.
Salvage accepted. Credit applied.
Tu. I chyba ostatni poziom, cel rozkładania tego statku chyba się jeszcze na tej zmianie spokojnie zdąży.
Salvage secured. Applying credit. Salvage secured. Account credit applied. Salvage deposit confirmed.
Mogłem się zabić w tym momencie.
Applying credit.
A jeszcze mamy to.
Salvage deposit secured. Credits awarded.
I jeszcze zostało tu coś.
Processing valuable deposit.
Tak.
Credits transferred. Salvage deposit registered. Account credited.
Tak.
Salvage secured. Credits deposited.
Są terminal, ten, jak to powiedzieć, stery? Nie.
Salvage accepted.
No, to, co odpowiada za latanie, ten kokpit, o.
Credits applied. Salvage secured.
O, mamy już poziom zdobyty.
Applying credit.
Nawet krzesła tu są drogie. Te fotele, na których siedzą podczas lotów.
Salvage deposited. Applying credit to account. Salvage registered. Transferring credit. Salvage deposit secured. Credits awarded.
Tak.
Salvage deposit registered. Account credited.
To jest, a tam mamy jeszcze konsolę drzwi.
Salvage deposit confirmed.
I leci już reszta do pieca.
Applying credit.
Więc ta końcówka rozkładania statku była nawet szybka.
All right. This is your 5-minute warning, Cutter. 5 minutes left. Weaver out.
Tam mało tego statku jest. No ale cóż. Czasami ciężko określić, w którym momencie nagrywać, znaczy w który moment wrzucić, mówić i tak dalej, no bo jednak wydaje się, że nic się nie dzieje, a potem się okazuje, że przez większość czasu nic się nie działo i teraz trzeba zdecydować.
Raw material deposited.
Więc ten fragt, tą zmianę akurat wrzucę. Oczywiście to wszystko, jak jakiś dysk znaleźliśmy, czy tam jak gadali, to oczywiście to też trafi do odcinka. I mam nadzieję, że też jak teraz wrócimy, to coś będą gadać. Fabuła szła do przodu. Ale poziomu nowego nie zdobyłem, więc może się okazać, że nic się nie wydarzy.
Material accepted. Credits transferred.
Coś jeszcze wisi w powietrzu gdzieś. O, kuchenna kabina. Może wpadnie.
Salvage secured. Account credit applied.
I coś tam jeszcze było. Dobra. Coś będzie dzwonić? A nie, nie dzwoni nikt.
Cutter 9346-52. Your designated sleep period is now over. Have a great day.
Nie, nikt nie gada. To jeszcze zobaczmy, czy mamy możliwość. Tak, mamy możliwość. Większy poziom ten opis naszego stroju. Dajmy sobie widzenie systemów, obiektów skanerem, zasięg skanera i dobra, i tyle. Na dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i do następnego.